Witamy na korcie centralnym, środkowym. Gra para Polska, Zgorzelec przeciwko Bolesławcowi. Robert Stankowski i Adam BUKIEL. Jeszcze nie znam wyniku dokładnie, ale zobaczymy, jak tutaj idzie ten mecz. Adam BUKIEL jest dwunastokrotny mistrz Rosenhof Cup Darek. No, ładny mecz. Robert bardzo ambitnie gra, wiadomo, przeciw mistrzowi niestety nie można nic popuścić. Tylko agresja i duże zaangażowanie ma szansę powodzenia w tym meczu. Serwuje Robert. O. Piłka trochę przeszkadzała tu koledze, niestety. Musiał mijać ją. I koniec meczu. Koniec meczu, niestety. Adam wygrał. Będzie to para. Będzie grał w parze, akurat dobrze wiem. Właśnie z kamerującym tutaj w ćwierćfinale. Gratulujemy Adamowi i życzymy sukcesów kamerzyście.